Dzień dobry, serdecznie witam. Poniedziałek, 20 kwietnia. Szanowni Państwo, dobra wiadomość dla Szczecineczan to ta, że nie ma wzrostu zachorowań na koronawirusa w Szczecinku. Dwie osoby, które wcześniej zachorowały, zostały poddane kwarantannie i leczeniu i mam nadzieję, że wkrótce wyzdrowieją. Szanowni Państwo, za naszym pośrednictwem, za pośrednictwem zarządców Waszych nieruchomości, spółdzielni mieszkaniowych, ZGM-ów i innych zarządców trafiły maseczki. Te maseczki są przekazywane na podstawie zgłoszonych przez Państwa deklaracji śmieciowych. To tylko na tej podstawie mogliśmy określić, ile w poszczególnej nieruchomości zamieszkuje osób. Wiadomym jest, że przy tak dużej akcji mogło dojść do różnego rodzaju niedopatrzeń bądź pomyłek. Dlatego uspokajam i proszę o wyjaśnienie sprawy w przypadku, kiedy któryś z Państwa, któraś osoba nie otrzymałaby takiej maseczki, a złożyłaby deklarację śmieciową. To wszystko jest do wyjaśnienia i na pewno można szybko bardzo sprostować. Proszę także o wyrozumiałość, jeżeli do kogoś jeszcze nie dotarły. Program nagrywamy w poniedziałek rano, a do końca dnia będzie trwała akcja. Także w tym momencie, chciałbym bardzo podziękować dla nauczycieli ze Szkoły Podstawowej nr 7, dla dyrekcji Szkoły Podstawowej nr 7, dla pracowników OSiR-u, SAPiK-u, Urzędu Miasta, dla innych nauczycieli z innych szkół, którzy włączyli się w akcję pakowania tych maseczek. Tych osób w tej akcji brało ponad 100, także dzięki nim w tak szybkim tempie maski mogły dotrzeć do Państwa. Dalej będziemy zmagali się z koronawirusem, dlatego wszystkim życzę dużo zdrowia, ostrożności, bądźcie ostrożni, a przetrwamy ten trudny czas.